Hej, witam Was w trzecim odcinku Let's Play MovieStarPlanet. Em, z tej strony SweetBunny. Yy, tak jak obiecałam, zrobiłam wszystkie misje. Yy, poczekajcie, mam jakieś echo. Yy, dodatkowo zrobiłam te takie na Halloween. <clears throat> Yy, zrobiłam wszystkie oprócz tych yy, grafów. Da, muszę poczekać jeszcze chyba dwadzieścia minutek. Dam pierwszego i jak będę tak dawać, to wiecie. Ale tak jak obiecywałam, to będziemy kupować ciuszki i wreszcie będziemy nor- będę normalnie wyglądać. Ym... Ja to najbardziej lubię patrzeć w topie. Tam są takie, wiecie, naj, najpopularniejsze rzeczy. No od tego jest to top. Tylko nie wiem, czy to właśnie się ubrać tak może bardziej na Halloween, czy może na ten... Yy, na... Na emo, na punkowy. O Boże. No to niech to będzie taki styl słodziutki. W takim yy, różu może? Czy może w czerwonym? Kurczę, nie wiem, w jakim kolorze to zrobić. Dobra, to niech będzie to. Dobra, nie wiem, czemu się nie da zmieniać. Takie lagi jak w tych na przykład takich okularach za tysiąc Star Coins. Też tam się nie da zmienić. Znaczy tu się niby zmieni, ale jak się kupi, to już się nie zmieni. O, tak. Dobra, fryzę jakiegoś wybierzemy jeszcze zaraz spodenki. Ofu. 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 Mm. Nie. Ja nie mogę takiego własnego tego znaleźć. Własnego stylu. Tylko nie wiem czemu.
Boziu, czemu ja żadnego fryza nie mogę znaleźć? Takiego, który by mi odpowiadał. Może być, ale takie trochę stare. No nie wierzę. Po co ja to kliknęłam? Dobra, dobrze, że się kolor zatrzymał. Okej. Nie, to to nie. Dobra, bo ja się w ogóle mało odzywam. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Eee... Zaraz zrobię sobie spodenki do tego. Może to będzie lepsze? O, lepsze. Dobra. Nie, no może fiolet to nie, ale... No blondi może być, chociaż w realu jestem brunetką. No dobrze. To mamy to. Wszystko dodamy do L Z. I teraz wejdziemy sobie w Design Studio i zrobimy sobie spodenki. Taniej nam wyjdzie, a one wcale jak się tak zmieni te kolory, to to wcale nawet tak brzydko nie wygląda. I proszę, tylko pięćdziesiąt star coins. Dobra. I tak, pierwsze co robimy, to kupujemy to. Mhm, musi nam się uszyć. Dobra. Możemy przyłączyć. Dobra, i teraz kupujemy całą L Z. No i dobrze. I teraz trzeba się przebrać.
No, już jakoś wyglądamy. Jeszcze potem pozbieram na animację, bo ta animka to jest po prostu żałosna. Yy, no dobra, no to idziemy może... Albo nie, już nie ma sensu z nikim gadać, bo to mi trzy minuty zostały nagrywania. Yy, myślę, że ładnie wyglądam. Nie wygląda to najgorzej. Nic nie ma chyba. To myślę, że nie ma co dalej przedłużać. Yy, mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Yy, jeżeli tak, to yy, zapraszam Was, abyście dali lajka, znaczy łapkę w górę, yy, żeby być na bieżąco, czyli zasubskrybować mój kanał yy, i yy, napisać, powtarzam, miły komentarz, ponieważ nie cierpię hejtów. Yy, bardzo mnie wkurzają. Tak więc yy, liczę na waszą, na pomoc od Was, czyli yy, zacznę taką nową serię, nie powiem jaką, bo to będzie niespodzianka, ale jeżeli pod tym filmem będzie mm, no minimum dziesięć yy, łapek w górę, to zaczynam nową serię, ale nie, <laughs> tak jak mówiłam, nie, nie powiem jaką, bo to jest niespodzianka. Tak więc widzimy się w kolejnym odcinku Let's Play MovieStarPlanet. Cześć!